Witam kochani. Przygotuję tutaj dzisiaj dla Was rozkład kart na 21 grudnia. Co się wydarzy w tym dniu, czego możemy się spodziewać. Także zobaczymy, jakie podpowiedzi będą od Archanioła Stróża, od Wszechświata. Także zaczynamy. Oczyszczamy energetycznie pomieszczenie z wszystkiego złego. Niech mój Archanioł Stróż, bogowie powietrza, wody, ognia i ziemi skontaktują się z Archaniołem Wszechświata. Niech mi powie, co czeka świat 21 grudnia 2020 roku. 21 grudnia 2020 roku. Niech karty mi powiedzą, co czeka świat. Dobrze, zaczynamy. 21 grudnia 2020 roku. Co się wydarzy na świecie? 21 grudnia 2020 roku. Przed czym karty nas przestrzegają? Co się takiego wydarzyć może? Zaczynamy. Już Wam zaraz powiem, tylko się zastanawiam, co tutaj po prostu Wam powiedzieć. Jeszcze poprzesuwam karty, żeby więcej kart odkryć. Dobrze. Więc tak, moi drodzy. Co karty Tarota tutaj mi przekazują? Tutaj troszkę zrobię, żebyście też widzieli. Mianowicie 21 grudnia to będzie taki czas, bardzo taki energetyczny, gdzie faktycznie dużo się zadzieje poza naszą kulą ziemską, z planetami. I tutaj dużo karty mówią, że w tym dniu może coś być związanego, tak jakby Ziemia może dostać jakiegoś takiego wstrząsu tektonicznego. Może być tak, że jakaś płyta tektoniczna lekko się naruszy, znaczy lekko jak lekko, może po prostu spowodować tak jakby jakąś powódź, falę, uderzenie w coś. Czy na dużą skalę. Tego tutaj powiem Wam w kartach, ja widzę wodę, jakieś tąpnięcie w sensie, że mówię, jakby płyta tektoniczna lekko pękła, naruszyła się i powstała jakaś fala, jakby morze się wzburzało, wiecie. To trochę może mieć szerszą skalę, ale też nie jest powiedziane, że no tutaj nie mogę Wam określić, czy będzie to wielki potop, wielka fala. Może być z tym różnie, nie chcę tutaj straszyć. Po prostu widzę jakieś lekkie topnięcie. Ludzie będą sobie siedzieć szczęśliwie w gronie rodzinnym w domu. Tak naprawdę nic nie czując takiego, że coś może takiego się tutaj wydarzyć. Ja mam taki przekaz naprawdę, że nie spodziewając się, coś nagle się zadzieje od strony świata z naszą kulą ziemską, tak? Coś takiego ala jakieś... Bardziej to widzę jako jakieś płyty tektoniczne. Może być jakieś lekkie, może być nawet trzęsienie jakieś, które spowoduje falę, moim zdaniem. No coś się wywróci trochę nasze życie tutaj do góry nogami. Na pewno większość osób się tego nie będzie spodziewać. Będziemy w szoku. To na pewno będzie coś się działo ze strony natury, po prostu globu, tak? Natura nam będzie, no spłata nam dużego figla pod tym względem, że coś się zadzieje dosyć takiego moim zdaniem poważnego, że będą o tym mówili i to nawet sporo.
Jakby nikt nie potrafił tego zatrzymać, ponieważ to się wydarzy ze strony, ja mówię, to już nie przez ludzi, tylko przez samą naturę, która spowoduje nam no, niezły spektakl, że tak powiem, który zaszokuje wiele osób. Wydaje mi się, że dojdzie do jakiegoś przesunięcia, przemieszczenia coś ziemi, coś pęknie. I wydaje mi się, że to będzie nad jakimś oceanem, morzem, co po prostu wzbudzi falę. Ja tak to widzę, taką potężną energię ze strony natury, która naprawdę tutaj może uczynić wiele. Tak jakby widzę coś, przecięcie czegoś, tak? Taką wielką kreskę, takie tąpnięcie. Coś takiego widzę tutaj w kartach. Ciągle pokazuje się, ja to tak widzę jak jakaś płyta, jakby ziemia pękła po prostu. Coś przypołowiło na pół i to spowodowało jakąś falę uderzeniową. Także świat na pewno będzie w szoku. No takie tu są moje spostrzeżenia, co na ten 21 grudnia odczuwam. Na pewno dużo ludzi będzie miało energetycznie takie zaburzenia a la depresja, ponieważ będą się różne tak jakby osie przesuwały i dużo osób będzie miało depresję z tego powodu. No i nie będziecie wiedzieć, dlaczego się tak dziwnie czujecie, tak? Co się z wami dzieje, coś z wami nie tak. A to właśnie będzie spowodowane tą energią, która zakręci tym wszystkim w naszym świecie, czyli jeżeli będzie potrafić pęknąć, tak, jakby coś z ziemi, no to to już jest bardzo duże jakieś no, przekręcenie czegoś, tak, w świecie, w naturze, także my to odczuwamy, ponieważ jesteśmy tutaj istotami takimi zwierzęcymi, tak? Które czują wszystko tak jak ptaki odczuwają zmiany pogody, tak jak i my odczuwamy tutaj różne zmiany pogodowe, przesunięcia ziemi, czy też jakieś nagłe zmiany, prawda? Także to będzie wiele osób odczuwać, będzie się źle czuło, będzie zdrowotnie tak jakby w tym dniu może wszystko boleć, kręgosłupy, bóle mięśniowe, mówię takie nerwy, stresy, napięcia będą odczuwalne. No i nagle się coś właśnie wydarzy, że dostaniemy taką jakby wiadomość świata, że tak jakby było gdzieś tąpnięcie, ja widzę jakieś pęknięcie w ziemi i jakąś falę, wodę. Tak mi się kojarzy z kart, co ja tutaj Wam mogę powiedzieć na tego 21 grudnia.
Czy to będzie na dużą czy średnią skalę? Tego nie wiem, ale widzę coś takiego i Wam tylko przekazuję, czego możecie się spodziewać. Mam nadzieję, że nic nie stanie się poważnego na jakąś szeroką skalę, ale na pewno w głowach wielu ludzi troszkę się jakby pozmienia energetycznie. Silni ludzie, odporni, po prostu wasza taka siła, energia życiowa musi w was krążyć, żeby sobie poradzić z tym wszystkim i wtedy będzie dobrze. Po prostu pomimo wszystkiego musicie znaleźć sobie energię wewnętrzną, ducha i nie załamywać się, nie poddawać i wszystko będzie tutaj dobrze. Także dziękuję Wam za obejrzenie tutaj rozkładu kart na 21 grudnia. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, moi kochani, będziemy w kontakcie i po prostu bądźcie silni i dużo takiej pozytywnej energii Wam życzę na ten taki dosyć nietypowy czas. Pozdrawiam jeszcze raz i do usłyszenia.